Siema, dzisiaj wam pokażę, w jak łatwy sposób można zarobić pieniądze w internecie. A więc tak. Wchodzimy w link podany w opisie. Podałem dwa, jeden czysty, a drugi po prostu, który pomoże mi dobić minimalną kwotę do wypłaty, czyli 200 zł. Za samą rejestrację otrzymujemy 20 zł. Rejestrujemy się. Podajemy tutaj adres e-mail, wchodzimy na pocztę i potwierdzamy go. Ja tego robić nie muszę, ponieważ posiadam już konto. Po zarejestrowaniu się właśnie ujrzymy takie coś. Saldo na Twoim koncie będzie pokazywało 20 zł. Aplikacja AirClient. Aplikacja AirClient polega na tym, że poprzez pobranie jej otrzymujemy 2 zł i nie będziemy musieli wchodzić na stronkę tutaj eRmail.pl, żeby zobaczyć stan konta i czy mamy jakieś airmaile do przeczytania. Program poleć airmail znajomemu. To ja, który podałem ten drugi link. Poprzez tego podanie linka, tutaj jak ja mam, lub tutaj banerów, można na kimś zarobić. No ja już na koledze zarobiłem 2 zł i 3 grosze. Ważność jeszcze mam przez 45 dni, a jest przez 99, z tego co pamiętam. Moje konto wynosi 56 zł i 13 groszy. No i tutaj poprzez pobranie gotówki, no piszę, że od 200 zł, więc zachęcam poprzez ten drugi link i mi pomożecie wbić te 200 zł. Ok, jedziemy dalej. Ankiety. Ankiety są naprawdę bardzo rzadko. Nie wiem czemu. Za jedną ankietę, za wypełnienie jednej ankiety otrzymujemy od 2 do 5 zł. Airmaile. Tutaj są wszystkie, są 5 dziennie. Ja już wszystkie przeczytałem. I to by było raczej na tyle. Więc zachęcam do korzystania z tej stronki, bo naprawdę warto i się opłaca. Pozdrawiam.